e, kamerzysty i tego, co się teraz dzieje. Mm, Ja byłem zszokowany, jak w sobotę osoba e, pewna z jego bardzo bliskiego środowiska powiedziała mi właśnie to, że u niego na telefonie może być w ogóle jakaś dziecięca e, pornografia, co osłupiło mnie po prostu, bo ja nigdy na ten temat nic nie wiedziałem. Natomiast potem potwierdziła mi to jeszcze jedna osoba z jego środowiska, która powiedziała, że nawet widziała te, ten folder, więc jeżeli kamerzysta faktycznie wracał z tych wakacji i nie pousuwał rzeczy z telefonu, to może mieć naprawdę niezły przypał. E, chcieliście, żebym się powiedział, ja nie szanuję tych e, zachowań, uważam, że to jest zły człowiek. Współpracowałem z nim oczywiście tak, ale wtedy jeszcze nie było tego widać, nie pokazywał swoich zachowań. E, wtedy jak to było wszystko reżyserowane, to naprawdę było e, git, może to było jakieś śmieszne, potem naprawdę zaczął Naprawdę zaczął się jakiś chory content, e, właśnie zaczęli brać innych ludzi, płacić im za jakieś głupie rzeczy, ja tego nie szanowałem i odpuliłem. I mówicie, gdzieś tam jeszcze pojawiają się takie e,